With the Franciscan greeting of peace and all good things, Pokój i dobro, we welcome you to our weekly broadcast of the Father Justin Rosary Hour, produced by the Conventual Franciscan Friars for 88 years. The Rosary Hour, a Polish language radio program, has been broadcast to support the spiritual and cultural needs of Polonia throughout the United States and Canada. For CD copies of today's program, or for a printed copy of today's talk, please write to the Father Justin Rosary Hour, Post Office Box 454, Athol Springs, New York, 14010. We remind you that the Rosary Hour can be heard on the internet on www.rosaryhour.com.
Rozpoczynamy program radiowej Godziny Różańcowej Ojca Justyna, katolicką audycję ewangelizacyjną, która jest nadawana przez Radio dla Polonii już od 88 lat. Naszych programów możecie słuchać również przez internet na stronie www.rosaryhour.com. Dzisiejszy program poprowadzi brat Daniel Gery, franciszkanin.
Witam Was, drodzy rodacy i rodaczki, wielkanocnym wezwaniem Chrystus zmartwychwstał, Alleluja.
Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.
Dziś spotykamy się przy paschalnym stole wieczernika, całym sercem świętując Wielkanoc, Zmartwychwstanie Pańskie. Wsłuchujemy się bicie dzwonów rezurekcyjnych, w radosne słowa orędzia wielkanocnego. Zasiadamy do wielkanocnego stołu w gronie rodziny, przyjaciół i gości, aby umocnić naszą wiarę w Chrystusa zmartwychwstałego i aby z Nim się jednoczyć, bo owszem, nasze świętowanie jest dla ciała, ale również przede wszystkim dla ducha.
Zgódź się, aby zmartwychwstały Jezus wszedł w twoje życie. Przyjmij Go jak przyjaciela, z ufnością. On jest życiem. Jeśli dotąd byłeś od Niego daleko, zrób mały krok. Przyjmie cię z otwartymi ramionami. Jeśli jesteś obojętny, zaryzykuj. Nie rozczarujesz się.
Jeśli zdaje ci się, że trudno za Nim iść, nie lękaj się. Powierz się Jemu, bądź pewien, że On jest blisko ciebie, jest z tobą i obdarzy cię pokojem, którego szukasz, i siłą, by żyć tak, jak On chce.
Słowami papieża Franciszka wprowadzamy Was w świąteczną archiwalną pogadankę ojca Mariana Tolczyka.
Witam Was, drodzy rodacy i miłe rodaczki, w staropolskim niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kiedy wszystko układa się pomyślnie i nic nie zagraża, kiedy się jest młodym, zdrowym, wtedy łatwo być pewnym siebie, czuć się samowystarczalnym, być optymistą. Wtedy lekceważy się nieraz wiarę i powątpiewa w sens przynależenia do Kościoła. Sytuacja zmienia się radykalnie wobec niepowodzeń, utraty pracy, ciężkiej choroby, skłóconej rodziny, poczucia osamotnienia, odejścia przyjaciół. Nie ma już komu zaufać, na kogo liczyć. Sytuacje są różne i każdy inaczej je przeżywa. Żadna jednak nie musi być beznadziejna. Za przykład może posłużyć dramat apostołów podczas Wielkiego Tygodnia. Wydarzenia tych dni do głębi wstrząsnęły ich psychiką. Nie tylko śmierć ukochanego mistrza, lecz także ich własne tchórzostwo i niewierność sprawiły, że stanęli na krawędzi rozpaczy. Judasz haniebnie zdradził mistrza. Wszyscy go opuścili. Piotr, filar grona apostolskiego, zaparł się nawet Jezusa i przysięgał, że wcale go nie zna. Tym wszystkim, co ich w tym czasie spotkało, byli całkowicie zmiażdżeni i zatrwożeni. W niedzielę wielkanocną pod wieczór, gdy byli wszyscy zebrani we wieczorniku, znienacka zmartwychwstały Chrystus stanął pośród nich i rzekł: Pokój wam. Trzykrotna zapowiedź dana przed śmiercią, że po 3 dniach zmartwychwstanie, poszła w niepamięć.
Ale Pan kochał ich takimi, jakimi byli, z ich słabościami, upadkami i lękami. Po to przyszedł na świat, żeby ich z tej nędzy wydobyć, uwolnić z jarzma grzechu, a jednocześnie by ich obdarować swoim pokojem. Pokojem, którego bardzo potrzebowali, pokojem, jakiego świat dać nie może. Po swoim zmartwychwstaniu Chrystus ukazał się apostołom dlatego, że do końca ich umiłował. Prawdziwa miłość jest zawsze i wszędzie obecna. Jezus przyszedł więc wlać pokój w ich znękane dusze. Trzykrotnie powtórzył: pokój wam. Pokój nie oznacza tu uspokójcie się, wszystko jest w porządku. Pokój to pełnia tego, co Bóg może dać tym, których kocha. Jego słowo to nie słowo ludzkie. Słowo Boże jest wszechmocne. Gdy Jezus, stając pośrodku naszych ułomności i zdrad, mówi do nas: pokój wam, wtedy wypowiedziane przez Niego słowo zawiera więcej treści, niż moglibyśmy się spodziewać. Ono oznacza przebaczenie. Oznacza również nadzieję. Tam, gdzie dotąd panował strach, a może i rozpacz, teraz wstępuje otucha, pocieszenie, pokrzepienie ducha. Pokój oznacza, że Jezus jest zawsze i wszędzie z nami, choć Go nie widzimy. Jego słowa pokój wam są zaproszeniem, byśmy Mu zaufali i zawierzyli bez zastrzeżeń na całą wieczność. Pewnej młodej kobiecie urodził się synek z bardzo krzywymi nóżkami, które musiano często łamać. W ciągu 11 lat lekarze przeprowadzili 14 ciężkich operacji, w tym ponad 40 złamań. Oprócz zmagań z chorobą, najcięższą do zniesienia była dla niej ludzka obojętność, o którą wciąż się z dzieckiem rozbijała. Wypadki życzliwości były bardzo rzadkie. Kiedy w tej beznadziejnej walce nie miała znikąd pociechy, stanęła nad brzegiem rozpaczy i chciała z tym wszystkim skończyć, zabić swoje dziecko i sobie samej odebrać życie.
Wstrzymała się jednak od tego szaleństwa, bo była osobą wierzącą. W czasie przygotowań do 15. operacji jej 12-letni syn zmarł. Miłość matki nie mogła jednak przejść na tym do porządku dziennego. Nie przestała cierpieć. Wówczas wkroczył Jezus z darem swego pokoju. Dokładnie 4 tygodnie po śmierci dziecka Chrystus stanął pośrodku jej życia i obdarował ją błogim pokojem. Swoje przeżycie opisuje tak. Siedziałam przy pracy w biurze i doznałam nagle uczucia, jakby jakiś nieznośny ciężar przygniatający mi serce usunął się. Zrobiło mi się dziwnie lekko i radośnie, jakby nagle rozstąpiły się ołowiane chmury zwisające nisko nade mną i zabłysło słońce. Zastanawiałam się, co może oznaczać ten niezwykły stan. Przecież nie miałam żadnego powodu do radości. A może synek był do tej pory w czyśćcu? Dziś skończyła mu się pokuta i moje serce, jak czuły odbiornik fal zza świata, w ten sposób sygnalizuje mi ten radosny moment. Pomyślałam w pierwszej chwili. Przez okres poprzedzający ten dzień nie szukałam zapomnienia. Wiedziałam dobrze, że go i tak nie znajdę. Sądzę, że ten moment, który odczułam jak nagłe usunięcie się gniotącego mnie ciężaru, to był ten krańcowy punkt progu śmierci, który usiłowałam za moim dzieckiem przekroczyć. Tam musiałam się zatrzymać i ze zdumieniem, zamiast smutku i beznadziei, znalazłam radość i jakieś dziwne, niespotykane nigdy przedtem uczucie uniesienia wewnętrznego. Wiem teraz, że to było cudowne, tajemnicze działanie łaski Boga. Miłość Chrystusa nie powinna być nigdy miłością bez wzajemności. W liście świętego Jana czytamy, że Bóg pierwszy nas umiłował i posłał swego Syna, by nam objawić swoją miłość.
Kto zaś się Bogu odwzajemnia, spełnia Jego wolę zawartą w przykazaniach, ten, według słów Jezusa, będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę Go miłował i objawię Mu siebie, i przyjdziemy do Niego i będziemy u Niego przebywać. Miłość i pokój są synonimami szczęścia. Święty Maksymilian Kolbe nawet w obozie zagłady w Oświęcimiu cieszył się pokojem wewnętrznym. Pisał do swej matki: bądź spokojna o mnie, gdyż dobry Bóg jest na każdym miejscu i z wielką miłością pamięta o wszystkich i wszystkim. W czasie mszy świętej przed komunią celebrant zwraca się do wiernych z życzeniem: pokój Pański niech zawsze będzie z wami. A potem my sami zwracamy się bezpośrednio do Chrystusa, prosząc: Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Pokoju Chrystusowego wam życzę, mili słuchacze, na każdy dzień, a zwłaszcza gdy serce wasze będzie krwawić, pełne goryczy, smutku i lęku. Zawierzcie Mu. On jest prawdomówny i wszechmocny. W głębi serca usłyszycie Jego kojące słowo: pokój wam.
Oczy już łzy płaczący, żale serca wyzujcie. Wszyscy Chrystusa wierzący, weselcie się, radujcie.
Bo zmartwychwstał samowładnie, jak przepowiedział dokładnie. Alleluja, alleluja, niechaj zabrzmi, alleluja.
W dniu Zmartwychwstania Pańskiego nie zapomnijmy, by naszą radość przenikał duch modlitwy.
Panie Jezu, mój zmartwychwstały Zbawicielu, Ty przychodzisz do mnie jak do pogrążonego w mroku i zamkniętego lękiem wieczernika, aby mnie pocieszyć i obdarzyć pokojem. Ty jesteś barankiem Bożym, niosącym do mego serca zmiłowanie i ukojenie. Proszę Cię, Królu Pokoju, abyś mój smutek, boleść, chorobę duszy i ciała, opuszczenie i odrzucenie przez ludzi przyjął jako dar mojej miłości ku Tobie, ku Kościołowi oraz wszystkim moim bliźnim. Swą mocą, o Jezu, przemień ten dar w słodkie narzędzie Twojego zbawienia.
List do naszej dzisiejszej skrzynki pytań nadszedł z Transcona, Manitoba.
Już dawniej słyszałem pozytywną odpowiedź radiową na zapytanie o możliwość przyjmowania Komunii Świętej na rękę. Wiem, że u nas w Kanadzie i w Stanach Zjednoczonych wielu przyjęło te nowe zwyczaje z zadowoleniem. Ale ja się z tym nie zgadzam.
Na takie stwierdzenie mogę odpowiedzieć tylko w jeden sposób. Wobec tego nie przyjmuj na rękę, lecz do ust. Zezwolenie na udzielanie Komunii Świętej na rękę nie oznacza nakazu stosowania takiej formy. Podchodząc do komunii, złóż więc ręce lub skrzyżuj je na piersiach na słowa ciało Chrystusa, odpowiedz udzielającemu komunii Amen i otwórz usta. Przez niemal 1000 lat, bo do IX wieku w całym Kościele przyjmowano hostię do rąk, a nie do ust. Dopiero w średniowieczu wprowadzono w Kościele zwyczaj składania hostii do ust. 20 lat temu na prośbę episkopatu amerykańskiego Stolica Apostolska udzieliła pozwolenia na przyjmowanie Komunii Świętej na rękę. Podobnie jest w Kanadzie.
Ojciec Łucjan Królikowski odmówi teraz modlitwę za wszystkich chorych i opuszczonych. Pamiętamy zwłaszcza tych, którzy w listach szczególnie polecają się naszej pamięci. Proszę.
Modlitwa chorych. Jezus zmartwychwstały, nasz Zbawicielu. Za pomocą Twej łaski doszedłem do takiego stanu, że już nie choroba i kalectwo, starość i samotność, zapomnienie, a nawet nie śmierć napełniają mnie największym bólem i smutkiem, lecz moja słaba wiara, brak wytrwałości w dobrem, ustawiczne upadki w grzech, mimo postanowień powziętych przy każdej spowiedzi, szczególnie podczas rekolekcji wielkanocnych. Przyrzekam Ci tak wiele, a za parę dni wracam do starych błędów. Niech umocni mnie duchowo przeżywana Wielkanoc, gdy wspominam Twoją bolesną mękę i śmierć na krzyżu i raduję się Twym chwalebnym zmartwychwstaniem. Jezu, opłakuję swe grzechy i proszę, byś mnie z nich podźwignął. Rozbudź w mym sercu większą miłość do Ciebie, bym stawał się coraz bardziej wrażliwy na grzech. Jeśli nie uda mi się zmniejszyć ilości mych upadków, niech z Twoją pomocą zmniejszę przywiązanie do nich. Przeraża mnie sama myśl i przejmuje najostrzejszym bólem, że mógłbym znowu zdradzić Twoją miłość. Prowadź mnie do radosnego zmartwychwstania z Tobą. Amen.
Zwycięzca śmierci, piekła i szatana, wychodzi z grobu dnia trzeciego z rana. Naród niewierny, który się przestrasza, na cud Jonasza. Alleluja.
A teraz nasze cotygodniowe ogłoszenia. Wszystkie intencje nadsyłane do nas na miesiąc kwiecień włączamy zgodnie z obietnicą do naszych codziennych modlitw i w specjalnej mszy świętej sprawowanej w ostatnią niedzielę kwietnia. Przez cały ten miesiąc Was i Wasze intencje polecamy Bogu Miłosiernemu za wstawiennictwem Matki Bożej Dobrej Rady.
Na kwiecień Ojciec Święty prosi o modlitwę za lekarzy i pracowników humanitarnych przebywających na obszarach wojennych, którzy narażają własne życie, aby ocalić innych.
Rycerstwo Niepokalanej modlić się będzie, aby Kościół w każdym swoim działaniu był świadkiem Chrystusa Zmartwychwstałego.
Franciszkanie prowadzą nowennę do świętego Antoniego przez 9 kolejnych wtorków, aż do wspomnienia świętego Antoniego dnia 13 czerwca. Prosimy, weźcie w niej udział, polecając się wstawiennictwu tego wielkiego świętego, który jest patronem godziny różańcowej.
Informujemy Was, że ojcowie Franciszkanie przyjmują zamówienia na msze święte indywidualne, msze wieczyste i gregoriańskie. Zamawianie mszy świętych i lampek wotywnych przyczynia się do utrzymania godziny różańcowej.
W drugą niedzielę maja, Dzień Matki, rozpocznie się nowenna do Matki Bożej. Franciszkanie pragną włączyć do swoich modlitw wszystkie wasze intencje oraz szczególnie wasze żyjące i zmarłe mamy, a także wszystkie matki, podeszłe wiekiem i młode, polecając je Bogu przez szczególnie wstawiennictwo Matki Bożej. Wspólnota Godziny Różańcowej serdecznie zachęca Was do udziału w tej nowennie.
Cały czas pracujemy nad promocją ojca Justyna, aby w przyszłości mógł on oficjalnie zostać ogłoszony świętym. Przypominamy, że w intencji ojca Figasa i za wszystkich wspierających jego sprawę oraz za członków Towarzystwa Przyjaciół Ojca Justyna 23 dnia każdego miesiąca ojcowie Franciszkanie modlą się i odprawiają specjalną mszę świętą.
Bogu dziękujemy za Wasz udział w nowenach oraz za Wasze modlitwy i ofiary, którymi wspieracie godzinę różańcową. Niech Bóg Wam w szczególny sposób za to błogosławi. Zmartwychwstały Chrystus dźwiga każdego człowieka. Zmartwychwstały Chrystus prowadzi nas do zwycięstwa nad złem, przemocą, gwałtem, zakłamaniem przez krzyż, czyli przez ofiarę i miłość. Zmartwychwstały Chrystus nie pozwala nam zapominać o naszym wzniosłym przeznaczeniu do godności dzieci Bożych. Otrąca nas z maloduszności i bezwoli, ożywia wiarę, pobudza nadzieję, rozpala miłość. Zmartwychwstały Chrystus wzywa nas, byśmy ściślej zjednoczyli się z Nim, naszym Panem i Bogiem, głównie przez sakramenty święte i modlitwę. Życzę Wam, najmilsi, głębokiej wiary w zmartwychwstałego Chrystusa, który mobilizuje naszego ducha i dokonuje cudów odrodzenia.
Życzę Wam pełnej nadziei, że Chrystus przemieni wszelki smutek w radość Bożą i radości tej nikt Wam nie zabierze. Polecam Was wszystkich opiece Matki Najświętszej, która najradośniej z ludzi przeżyła zmartwychwstanie swego boskiego Syna. Niech pokój gości w waszych sercach, bo Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Drodzy bracia i siostry, zmartwychwstały Chrystus kroczy przed nami ku nowemu niebu i nowej ziemi, w której wszyscy ostatecznie będziemy żyć niczym jedna rodzina, dzieci tego samego Ojca. On jest z nami po wszystkie dni, aż do końca czasów. Idźmy za Nim na tym zranionym świecie, śpiewając Alleluja. W naszym sercu jest radość i ból, na naszym obliczu uśmiech i łzy. Taka jest nasza ziemska rzeczywistość. Ale Chrystus zmartwychwstał, żyje i wędruje z nami, dlatego śpiewamy i wędrujemy, wierni naszemu zaangażowaniu na tym świecie, ze spojrzeniem skierowanym w niebo. Kochani, serdecznie dziękuję za życzenia wielkanocne, które wielu z Was przysłało. A to są moje życzenia wielkanocne dla Was. Niech radość, pokój i wiara wielkanocna zwycięża wszelki smutek, lęk i zamęt. Niech całej Polonii błogosławi nasz zmartwychwstały Zbawiciel. Składam Wam te życzenia także w imieniu prowincjała Jamesa McCurry i naszej wspólnoty. Wesołych świąt wielkanocnych dla wszystkich. Dopełnieniem tych życzeń niech będzie uroczyste błogosławieństwo, którego udzieli Wam nasz ojciec prowincjał James McCurry.
Niech Bóg was błogosławi i strzeże. Niech rozpromieni swoje oblicze nad wami i obdarzy was swoją łaską. Niech zwróci ku wam oblicze swoje i obdarzy was pokojem. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Godzina Różańcowa Ojca Justyna to katolicka audycja ewangelizacyjna, która jest nadawana przez radio i internet dla Polonii już 88 lat.
Godzina Różańcowa przez okrągły rok co tygodnia spełnia misyjne zadanie, głosząc Ewangelię, dobrą nowinę Chrystusa rodakom rozumiejącym język polski. Wspierajcie to dzieło misyjne modlitwą i ofiarami, aby mogło trwać i rozwijać się przez następne lata.
Poprzez nasze pogadanki pragniemy służyć Wam całym sercem i ze wszystkich sił, aby przybliżyć Was do Jezusa Chrystusa i Jego Matki, aby życie Wasze upływało w duchowej radości i pokoju.
Finansowanie programu pochodzi głównie z ofiar, o które prosimy drogą pocztową. Nie mamy żadnych sponsorów ani specjalnych funduszy. Polegamy całkowicie na Waszej ofiarności. Wspierajcie nas modlitwą i ofiarą. Piszcie do nas. Godzina Różańcowa Ojca Justyna, skrytka pocztowa 454, Athol Springs, New York 14010.
Na zakończenie programu proszę o błogosławieństwo naszego ojca prowincjała James A. McCurry.
Kończy się nasza audycja. Dzięki Waszemu wsparciu możemy nadal spotykać się na falach radiowych lub poprzez internet. Możemy wspólnie ewangelizować świat.
Wszystkich naszych słuchaczy zapraszam na program Godziny Różańcowej za tydzień. Dziś rozstaję się z Wami, pozdrawiając po franciszkańsku pokój i dobro.
Alleluja, wolność bije, Jezus żyje, alleluja, alleluja, dziś o świecie, śmierć i życie, alleluja. Kluczem krzyża raj otwiera i już więcej nie umiera. Alleluja, niebo bije, alleluja, Jezus żyje, alleluja, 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 alleluja. Alleluja.